To słynne zdjęcie nasze wspólne, nie zdjęcie, ale <laughs> pamiętasz, pamiętasz tego?
Pamiętam.
E, e, pamiętam, ale to było sympatyczne. Ja sobie pozwoliłem, ja sobie pozwoliłem na coś takiego. Po pierwsze, bo mi się wydawało, to naprawdę Tomek Ćwiąkała jak był młody, no to, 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 to trudno powiedzieć, że nie. Natomiast pozwoliłem sobie tylko i wyłącznie z jednego powodu. Oczywiście spytałem się o zgodę rodziców tego chłopca, czy, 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 czy mogę to zdjęcie puścić w mediach społecznościowych. Natomiast pozwoliłem sobie na taki dowcip z prostej przyczyny.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Tomka znam od chyba piętnastu, szesnastu, siedemnastu lat, kiedy jako młody chłopak, nie wiem, czy przyjechał do Warszawy, czy był z Warszawy, ale pamiętam, że od rana do wieczora pracował i był w studiu czy, czy, czy w biurze Weszło. Od razu mnie uderzyła, można powiedzieć, jego inteligencja, sposób mówienia, powaga. Był absolutnie bardzo pracowity, dosadny, konsekwentny, krytyczny czasami, ale nigdy nie złośliwy. Nigdy nie złośliwy. Po prostu widać, że człowiek o, na pewnym poziomie, e, władającymi kilkoma, kilkoma język, językami. Dzisiaj pewnie już myśli, że najlepiej, dzisiaj już pewnie na pewno myśli, że się najlepiej zna na piłce e, od wszystkich, no ale to jest absolutnie normalne.
Aż mi się panowie gorąco zrobiło.
Czasami tam oglądam jakieś jego, jakieś jego podcasty, spotkania. Nie dałem się na razie namówić na, na fake.
No właśnie, to chyba muszę panią prezes poprosić tutaj o, o jakieś pośrednictwo.
Face. No to jest, widzisz, zaczynasz pewne rzeczy rozumieć. Poza tym to, co mnie uderza w Tomku, to jest, to, co mnie uderza w Tomku, to jest jedna podstawowa rzecz. Ja pamiętam szesnaście lat temu, widzę go dzisiaj, jestem przekonany, że za szesnaście lat będzie tak samo wyglądał, jak wyglądał szesnaście lat temu, jak wygląda dzisiaj.
Moja żona jest innego zdania, bo spo, sporo siwych włosów się pojawia, także może niekoniecznie.
Zawsze sympatyczny. No tak, ale na, ale na razie, ale na razie jeszcze tutaj, wiesz, jest dobre krycie, nie widać tego za bardzo.
A właśnie nie było żadnego krycia tutaj pod tym względem. Nic nie farbowałem, ale dużo.
Panie, panie, panie prezesie, to może pana zapytamy, bo skoro zna pan szesnaście lat Tomka Ćwiąkała, my się zastanawialiśmy, doszliśmy do wniosku, że to jest po prostu nudna postać. Nie ma żadnych afer, nic nie odwalił w życiu. To może pan pamięta jakąś, nie wiem, może coś jednak odstawił, co, co zapadło w pamięć, no bo my nie możemy znaleźć na niego haka.
Ale, ale ja... Ale ja uważam, ja uważam, że każda osoba, która działa w piłce, przy piłce albo mówi o piłce i nie ma jakichś wielkich wpadek i, i nic porządnego nie zrobiła, to nie jest osoba nudna, tylko jest osoba pozytywna. Dla mnie są bardziej nudni ci, którzy, z którymi można łączyć jakieś afery, jakieś w ogóle nieprawdopodobne e, wydarzenia. Natomiast to, Tomek jest ustatkowany, ust, mądry. Uważam, że uważam, jedna rzecz mi się w Tomku trochę, nie, nie że nie podoba, ale nigdy nie akceptowałem. To takie, jestem specjalista od piłki hiszpańskiej.
Uważam, że ostatnio gdzieś słyszałem i to bardzo fajnie, że się trochę chce odłączyć od tej piłki hiszpańskiej, nabrać trochę dystansu i chce wejść bardziej w piłkę polską. Ja mam to w życiu wszystkim polskim dziennikarzom, bo ja nie, pamię- ja nie znam dziennikarzy włoskich, dziennikarzy hiszpańskich, dziennikarzy portugalskich, którzy postawiliby przed swoją ligą, przed swoimi drużynami inną ligę. A my czasami jesteśmy tak zauroczeni, że jak jest El Clasico, to nam się wydaje, że to jest w ogóle święto narodowe w Polsce. A dla mnie święto narodowe jest w Polsce, jak gra Lech z Legią, jak Legia gra z Jagiellonią, jak Widzew gra z Lechem albo Widzew gra z Legią. Natomiast z całym szacunkiem oglądam też El Clasico. Natomiast problemy wartości dla mnie są zupełnie inne. Niedawno czytałem, nie wiem, wyprostuj mnie, jeżeli to jest nieprawda, że ty powiedziałeś, że chcesz teraz się też bardziej skoncentrować i wejść w polską ligę. Ja uważam, że to będzie dobre też dla polskiej ligi.
To jest taka naturalna konsekwencja tego po prostu, że zacząłem robić te podcasty, do których oczywiście pana raz jeszcze zapraszam. No bo siłą rzeczy trochę tak jest, że kiedy człowiek ma styczność permanentną z ludźmi polskiej piłki, z prezesami, dyrektorami, trenerami i z nimi rozmawia, no to potem włącza nawet z ciekawości taki mecz Puszczy Niepołomice, Cracovii, Korony Kielce, żeby zobaczyć, jak spiszą się ci ludzie, którzy w tym wszystkim uczestniczyli. Więc pod tym kątem jak najbardziej tak, natomiast to zainteresowanie La Ligą też wynikało z tego, że ja po prostu przez dziesięć lat komentowałem tę tę ligę, więc siłą rzeczy ona była mi bliska, natomiast Ekstraklasa też zawsze była mi bliska.
Oczywiście.
Ja nigdy, nawet kiedy Ekstraklasa była na bardzo niskim poziomie, w sumie kilka lat temu można powiedzieć, to ja nigdy nie deprecjonowałem tej ligi na takiej zasadzie, że nie włączajcie tych meczów i tak dalej. Wręcz przeciwnie.
Tomek, Ekstraklasa kilka lat temu, Tomek, Ekstraklasa kilka lat temu, Ekstraklasa dzisiaj to jest ten sam poziom. Średni, normalny poziom. Tylko kiedyś nie było Conference League, inaczej to troszeczkę, o troszeczkę wyglądało. Natomiast jak my ten poziom zbudujemy, to będzie dużo lepsze. Natomiast powiedziałeś jedną fajną, ciekawą rzecz. Ja słuchałem was troszeczkę dziesięć minut z dziesięciominutowym wyprzedzeniem, że dziennikarze portugalscy byli bardzo e, zaskoczeni tym, że ty możesz rozmawiać z piłkarzami. Tak. Natomiast tylko, to jest tylko i wyłącznie nasze polskie podwórko. Na całym świecie, w każdej poważnej piłce piłkarze nie mają absolutnie pozwolenia, żeby z kimkolwiek, gdziekolwiek, jakkolwiek rozmawiać, tylko wtedy, jak im, da, jak im pozwoli na to klub. I to są, ogranicza się tylko do oficjalnych konferencji albo do, e, do strefy mix po, po meczu. To co u nas, że u nas zawodnik, nie wiem, u nas zawodnik gra w piłkę, później, nie wiem, ma tydzień wolny, to może iść na podcast, czy do ciebie, czy, czy, czy do mnie, czy do kogokolwiek. To w ogóle w piłce zawodowej to jest mrzonka. Takich rzeczy nie można robić, się nie robi. Ja uważam, taka, że my też kiedyś do tego dojdziemy, bo te rozmowy, które są fajne dla dziennikarzy, które powodują jakieś tam nakręcenie czegokolwiek, ale niczemu dobremu na koniec nie służy. Piłkarz ma płacone, ma kontrakt i dlatego, żeby grał dla klubu, piłkarz może się komunikować z prasą przez klub. Natomiast takie dowolne, dowolne, wolna amerykanka piłkarzy, to, to dla mnie to nie jest najlepsze wyjście.
Ale dzisiaj też trochę tak jest w Polsce mimo wszystko, że kluby, nie licząc pojedynczych wyjątków, kluby raczej też muszą wyrazić zgodę na to, żeby, żeby, żeby ktoś przyszedł.
Bo się rozwijamy. Bo się rozwijamy.
Plus wydaje mi się, że też kluby zaczynają dostrzegać może nie konieczność, ale fakt, że jeśli jakiś piłkarz pójdzie gdzieś na wywiad i fajnie wypadnie, no to też zyska jakąś sympatię i że będzie można się z nim identyfikować, a trochę jednak...
Sympatię, sympatię piłkarze, sympatię piłkarze zdobywają na boisku, jak dobrze grają, a nie w wywiadach.
Nie, no oczywiście, że tak, ale oczywiście, że tak.
Gikiewicz, Gikiewicz, Gikiewicz był bardzo sympatyczny ostatnio.
<laughs> Dobry.
Gikiewicz był bardzo sympatyczny ostatnio. Ja muszę powiedzieć, że mi się, mi się bardzo podoba Gikiewicz, ale ostatnio był sympatyczny, chodził wszędzie, a dlaczego? Bo już nie grał, prawda? Natomiast dla mnie Gikiewicz zaczął w bramce Widzewa, gdzieś z tej bramki został zmieniony przez drugiego młodszego kolegę, nie, pewnie nie dlatego, że był znakomity, w znakomitej formie, aczkolwiek dla mnie jeszcze dzisiaj, jakby miał postawić z trzech bramkarzy Widzewa, kto jest najlepszy, kto ma najwyższy poziom, to jest Gikiewicz w formie, no ale on dzisiaj w formie, w formie nie jest i, i, i mi się wydaje, że, że, że to, że ktoś gdzieś pójdzie, porozmawia, opowie pewne rzeczy i tak dalej, i tak dalej, to, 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 to niekoniecznie musi klubowi służyć. Także piłkarze, którzy biorą pieniądze od klubu, powinni tutaj być absolutnie e, skoncentrowani na tym i zarządzani w pewnym sensie przez rzecznika prasowego, przez dział marketingu, dział promocji i tak dalej, i tak dalej. Natomiast taka wolna amerykanka mnie się osobiście nie podoba.
Nie, ja to rozumiem w stu procentach. Zresztą no, kiedy kontaktuję się po prostu z piłkarzami, tak jak było z Kacprem Tobiaszem, to też trzeba siłą rzeczy ustalić to z Legią przykładowo, ale ja szczerze mówiąc najbardziej lubię robić rozmowy z prezesami, trenerami albo dyrektorami sportowymi, bo że wtedy rzeczywiście...
A to zdjęcie,
Tak?
słynne zdjęcie nasze, to słynne zdjęcie nasze wspólne, nie zdjęcie, ale <laughs> pamiętasz, pamiętasz tego?
Pamiętam.
E, e, pamiętam, ale to było sympatyczne. Ja sobie pozwoliłem, ja sobie pozwoliłem na coś takiego. Po pierwsze, bo mi się wydawało, to naprawdę Tomek Ćwiąkała jak był młody, no to, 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 to trudno powiedzieć, że nie. Natomiast pozwoliłem sobie tylko i wyłącznie z jednego powodu. Oczywiście spytałem się o zgodę rodziców tego chłopca, czy, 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 czy mogę to zdjęcie puścić w mediach społecznościowych. Natomiast pozwoliłem sobie na taki dowcip z prostej przyczyny. Bo znam Tomka i wiem, że z Tomkiem można sobie po, pożartować, bo w stosunku do innych pewnie ludzi bym takiego, innych dziennikarzy bym coś takiego nie zrobił.
Ale wie...
Oczywiście.
Panie prezesie, ale wie pan, że niektórzy patrząc na to zdjęcie i widząc, że to jest rok dwa tysiące piętnasty, naprawdę sądzą, że to byłem ja.
Proszę?
<laughs>
A to nie byłeś ty?
<laughs> Byłem, byłem. A tak serio, mnie zawsze najbardziej intrygowała właśnie jedna rzecz a propos tego zdjęcia. Poza tym, że ono rozwaliło całkowicie Twittera i to jeszcze były takie czasy, kiedy Twitter nie był aż tak popularny, ale nie byłem w stanie się odkopać z powiadomień, to
Kiedy Twitter był inny, kiedy Twitter był inny, kiedy nie było polityki, nie było niczego, żeśmy się bawili.
troszkę tak.
No dobra, jedziemy dalej.
Ale jed, jedna rzecz mnie najbardziej zastanawiała. Co pan powiedział tym rodzicom i jaka dokładnie była ich reakcja? No bo przecież to jest...
Argumentacja jaka, tak?
Bo jeszcze gdyby podszedł jakiś tam randomowy człowiek, no ale podchodzi Zbigniew Boniek, czyli jednak postać, zakładam, raczej znana przez tych rodziców, podchodzi zrobić zdjęcie z, z dzieckiem, które tam ma pewnie z siedem czy osiem lat.
I czy rodzice ciebie znali?
Bo chciałbym żyć na Twittera.
Dokładnie, jaka, jaka była reakcja tych rodziców?
Przede wszystkim, przede wszystkim była fajna, sympatyczna atmosfera, bo to było wesele jednego z naszych wspólnych e, znajomych. Zostałem zaproszony, byłem na weselu e, naszego, naszego wspólnego znajomego. No i w pewnym momencie idę, widzę tego dzieciaka i jak Boga kocha, jak go zobaczyłem, mówię, ćwiąkała. No nie, no ćwiąkała, młody ćwiąkała, no ćwiąk, ci, młody ćwiąkała. Ale pytałem się rodziców tak, przepraszam, mam taką sprawę, czy mogę sobie zrobić z waszym dzieciakiem zdjęcia, bo mam przyjaciela, mam znajomego, nie tłumaczyłem, który absolutnie jest do tego chłopaka podobny. Oczywiście powiedzieli, nie ma, nie ma sprawy, panie Zbyszku i tak dalej, i tak dalej.
A ciekawe, jak dzisiaj ten dzieciak wygląda, prawda? Czym się zajmuje?
Właśnie wczoraj się nad tym zastanawiałem, bo niedawno była jakaś
Czy wie, że jest legendą? Może nas ogląda.
No przecież macie go, przecież macie go w studio.
rocznica tego zdjęcia.
Przecież macie go w studio.
Może nas ogląda.
Ale myślę, że to serio, można by tutaj było zrobić śledztwo.
Ale wiecie, jak dzisiaj zapytaliśmy naszych widzów na mediach społecznościowych o pytania, to większość pytań była właśnie o to zdjęcie.
Czym się zajmuje?
Jedno mi się w ogóle spodobało. Zapytajcie Tomka, a teraz możemy dwóch jakby współautorów tego legendarnego tweeta zapytać, jak się czujecie jako legendarne osoby w ogóle na Twitterze, które stworzyły najbardziej lubianego i najbardziej popularnego tweeta w historii chyba tego porta- portalu.
Ale miałeś taki moment, że się zagrzałeś? Bo teraz się pewnie śmiejesz, ale miałeś tak przy...
Na, nie, na, na to zdjęcie? Nie, no coś ty, no co ty?
Tak, nie? Zero? Zero
No,
Nie, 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 absolutnie.
grzałeczki.
Absolutnie. Trochę się zagrzałem na to zdjęcie, na którym wyglądałem jak Katarzyna Lubnauer, bo po prostu wiem, że wyglądałem na tamtym zdjęciu fatalnie.
no nie, nie można, to jest tylko i wyłącznie...
<laughs> I, no i tyle, ale, ale cóż, no. Kiedyś, kiedyś miałem niedawno taką sytuację, że y, jechałem z moim synem właśnie przez Warszawę i były jakieś plakaty Szymona Hołowni i pytał, dlaczego tam jest moje zdjęcie, więc no chyba lepiej do Szymona Hołowni, przynajmniej z mojej perspektywy, niż do Katarzyny Lubnauer.
A tak, no tak, no prawdę powiedziawszy, prawdę powiedziawszy, le, lekkie podobieństwo jest.
Ale do kogo? Do Hołowni czy...
Czyli, czyli na tego tweeta, na tego tweeta byłeś zagrzany.
Znaczy, yy, ale bardziej na zasadzie, jak ja mogłem w ten sposób się zaprezentować. A ja pamiętam, z czego to wynikało, po prostu zrobiłem sobie złą fryzurę. <laughs>
A, a co to, jaka była historia tego zdjęcia?
To było, to było w La Baule. Pamiętam, że robiliśmy taką dłuższą rozmowę z prezesem w hotelu reprezentacji, no i potem cyknęliśmy fotkę na takiej zasadzie.
Oczywiście.
Okej.
Nie było tam jakiegoś, jakiejś większej historii.
Tomek, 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 Tomek miał paspartu do naszej reprezentacji jak mało który dziennikarz, ale było wiadomo, że Tomek może być w środku, może rozmawiać, może, może, może być, bo, bo nawet jak widzi coś, co nie powinien widzieć, to i tak i tak nie będzie z tego korzystał jako dziennikarz, tylko będzie się zajmował tym, co się dziennikarz podczas Mistrzostw Europy powinien zająć.
Panowie, to tak...
No tam chyba nie było żadnych skandali, szczerze mówiąc, nie przypomina mi się nawet w kontekście La Baule.
No chyba nie. No wiesz, jak są wyniki, nie ma skandali.
No to raz tam, raz po jednym, po jednym, po jednym zwycięstwie, po jednym zwycięstwie w nocy Borys chciał ze mną na ty przechodzić, <laughs> ale to zostawmy to.
<laughs> A udało mu się?
To znaczy ja, ja do niego mówię, słuchaj, dla, dla mnie to nie ma żadnego problemu, możemy być, ja jestem Zbyszek, ty jesteś Artur, nie ma żadnego problemu, ale na drugi, na drugi dzień, na drugi dzień już troszeczkę, na drugi dzień mówi, nie, nie, panie prezesie, to zostańmy, jestem Artur, a pan jest prezes. <laughs>
Czyli zakładamy, że to jednak Artur proponował. <laughs>
Też bym tak strzelał. Panowie, skoro jesteście we dwóch na łączeniu, to ostatnia kwestia. Czy macie do siebie, pan Zbigniew do Tomka, Tomek do pana Zbigniewa, jakieś pytanie, które chcielibyście sobie zadać?
Mhm. Mm.
Zaskoczenia wzięli.
Oj, to jest, ja miałbym, myślę, że bardzo dużo pytań, nawet pewnie z kilkadziesiąt, jak pan prezes się zgodzi na ten podcast.
To zostaw sobie, to zostaw sobie na ten podcast kiedyś.
Dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że się uda to zrealizować.
Pan Zbigniew chce o coś zapytać, czy...
Ja muszę powiedzieć, w ciszy i spoko- w ciszy i spokoju ee, kolegę Ćwiąkałę, Tomka oglądam, patrzę, gdzieś tam czasami wyrywkowo jakieś wywiady też, e, też posłucham. Wydaje mi się, że, że oprócz tych, tych obecności w mediach społecznościowych powinien też być gdzieś bardziej jeszcze wyeksponowany, bo ma ku temu, ma ku temu papiery. No ale to już jest jego kwestia, jego ambicja, jego chęć, że tak powiem, pokazania się, sprzedania się w odpowiedni, w odpowiedni sposób. Natomiast najważniejsze, najważniejsze, jak to się mówi, jest zdrowie. Jak jest zdrowie, jest zdrowie w rodzinie, dzieciaki się dobrze chowają, to wszystko jest dobre.
Tak, to ja mam jeszcze jedno pytanie, bo mi przyszło do głowy, takie być może banalne, ale nie ukrywam, że mnie nurtowało w ostatnich miesiącach. Czy pan kiedyś wróci do polskiej piłki? W takiej bardzo aktywnej roli menedżera zarządzającego.
Nie? To znaczy się nad tym zastanawiałem, wiesz, no jak to się mówi, niedługo będzie siódemka z przodu, a wiesz jak to w Polsce. W Polsce jak już masz pięćdziesiąt pięć lat, zobacz, jak będziesz miał pięćdziesiąt pięć lat, to na ciebie mówi, że jesteś stary, prawda? Bo my generalnie lubimy bardzo młodych ludzi, którzy, którzy tryskają energią, są ładnie uczesani i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja uważam, że czasami siwe włosy, siwe włosy są też świadectwem doświadczenia, mądrości, odpowiedniego spojrzenia, brawo, odpowiedniego spojrzenia, odpowiedniego na pewne rzeczy.
Dlatego nie farbuję.
Się nad tym specjalnie nie zastanawiam. Jest mi dobrze tak jak jest, w tej chwili i na razie się dobrze, na razie się dobrze absolutnie czuję.
Tomek Ćwiąkała zmienił barwy.
Tak, zmieniłem barwy na prośbę, na prośbę pana prezesa.
A te docelowe już.
Skoro mam zrezygnować z hiszpańskiej piłki, to zrezygnowałem z koszulki Realu.
Tomek, wiesz, że my jesteśmy, my jesteśmy po drugiej, po, my jesteśmy po dwóch stronach rzeki. Ty jesteś Barcelona, wiesz, kto ja jestem.
Ja jestem Barcelona, ja jestem Wisła.
Ja od,
Ja jestem Wisła, panie prezesie.
ja, ty jesteś Barcelona, czekaj, ty jesteś Barcelona w Hiszpanii, a ja w Hiszpanii jestem Real.
Pomówienia.
Ja w Hiszpanii jestem Real od dziecka. Od dziecka zawsze byłem kibicem Realu, ty jesteś kibicem Barcelony. Ty jesteś kibicem Wisły i jest bar...
Skąd takie informacje?
Ty jesteś kibicem Wisły i bardzo dobrze, jeżeli nim jesteś, bo ja muszę powiedzieć, w mojej karierze reprezentacyjnej moimi najlepszymi kolegami, oczywiście wszyscy byli dobrzy, wszyscy byli fajni, ale najlepszymi kolegami to był z L K S-u Marek Dziuba i piłkarze Wisły, i piłkarze Wisły Kraków, bo to byli porządnie fajni, sympatyczni ludzie. Także zawsze mecze Widzew, Widzew, Wisła to były fajne, ciekawe, dobre i gra na, na całego, na żyletki, ale gdzieś to byli fajni, zawsze fajni kumple.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.